Czy kiedykolwiek pomyślałeś o tym, że tak naprawdę nie ma żadnych ateistów? Jak więcej można stwierdzić, że na przykład Bóg nie istnieje, to jakim sposobem wszechświat i życie w nim miałoby powstać przez przypadek? Czy kiedykolwiek pomyślałeś o tym, że tak naprawdę nie ma żadnych ateistów? Tak, ponieważ nie jest możliwe, by za pomocą logiki i nauki udowodnić nieistnienie Boga. Jest to niezmienna prawda w historii filozofii i epistemologii. Osoba, która nazywa się ateistą, twierdzi, Bóg nie ma, ale to stwierdzenie jest z punktu widzenia wiedzy i logiki niemożliwe do udowodnienia. Aby bowiem udowodnić, że coś nie istnieje, trzeba być przebadać cały wszechświat, wszystkie jego wymiary, widziane i niewidziane cechy. Czy jakikolwiek człowiek zna cały wszechświat, wszystkie jego prawa, tajemnice i sposób działania? Oczywiście, że nie. Jak więcej można z pewnym przekonaniem twierdzi, że na przykład Bóg nie istnieje, to tak jakby mrówka zaprzeczała istnienie głębin oceanu. Tuż to absurdalne i pozbawione sensu. Tymczasem dowody na istnienie Boga są wszędzie, w życiu, w kosmosie, w prawach nauki, w porządku wszechświata, w zasadzie przyczyny i skutki, niezwykle złożoną projekcję istot żywych. Skoro nawet najmniejsze urządzenie technologiczne nie może powstać bez inżyniera, to jakim sposobem wszechświat i życie w nim miałoby powstać przez przypadek? Ateizm to jedynie iluzoryczne schronienie człowieka, który stara się stłumić własne sumienie. Rozum i prawa logiki nie prowadzą do zaprzeczenia, lecz do wiary. Kto szczerze poszukuje prawdy, ten nieuchronnie dochodzi do jednego wniosku, że istnienie Boga absolutnego bytu stanowi konieczność.
Stwórca, kto był przed nim lub kto go stworzył. Kolejne wideo o kto stworzył Stwórcę.